Cześć, tu Wojtek.
Natalia.
I Weronika.
Chcielibyśmy zaprosić Was na Numinosum Festival 2018 od 6 do 9 września w Kampinosie pod Warszawą. Numinosum Festival to wspaniali ludzie, żywiołowa muzyka tradycyjna polska i balfolkowa, nowe przyjaźnie i wspólne przeżycia, świeże powietrze w ilościach nielimitowanych.
Tańczymy w sercu Puszczy Kampinoskiej w autentycznych XIX-wiecznych chałupach i drewnianej stodole oraz słowiańskiej osadzie Czarci Hutor. Pod gwiazdami, przy ognisku, na dechach i boso na trawie. Wierzymy, że dzięki wspaniałej muzyce i wyjątkowej atmosferze każdy poczuje się świetnie. Chcielibyśmy, żeby tegoroczny festiwal spełnił oczekiwania wszystkich uczestników.
Razem z Czarci Hutorem pracujemy nad infrastrukturą. Planujemy zbudować nowe prysznice i toalety, polepszyć jakość dźwięku, zadbać o lepsze oświetlenie festiwalu, a także zbudować nowy, duży, zadaszony parkiet. Dlatego zwracamy się do Was z prośbą o wsparcie. Dokładając nawet kilkanaście złotych, pomagacie zbudować festiwal i jego zaplecze. Nie zawiedziemy Was.